Cześć, Grzegorz.
Adam, witamy na kanale AutoDiscover, a w tym odcinku będziemy pokazywać Wam dwa amerykańskie samochody typu Dodge.
Tak.
Hemi?
<laughs> Oba z 2017 roku, oba w wersji RT.
Nie.
To jest dodatkowo Challenger, jest dodatkowo z pakietem TA. A co to oznacza, dowiecie się w trakcie filmu. Powiemy Wam, ile zajęła i ile kosztowała naprawa, żeby odbudować Dodge'a, za ile go kupiliśmy i ile wyszedł ze wszystkimi opłatami po naprawie.
TA to była wersja wyposażenia ku czci Dodge'a Challengera z 1970 roku, który startował w serii wyścigów amerykańskich Trans Am i wyróżnia się oczywiście stylistycznie pewnymi detalami, między innymi tutaj lampą, inny ma również kolor, jak widać tutaj maski, dachu jest zawieszenie obniżone o pół cala, ale to nie wszystko, ponieważ jest jeszcze trochę innego wyposażenia, które Wam omówi Grzegorz.
Dobra. Jest to manual z 2017 roku i o dziwo udało nam się go kupić z przebiegiem 7500 kilometrów.
Kilometrów, nie mil.
Dokładnie, to już jest po przekodowaniu, wszystko już jest spolszczone. To auto jutro będziemy wydawać właścicielowi. Jeżeli chodzi o wyposażenie dodatkowe, tutaj cały ten pakiet TA, który został dokupiony, dołożony, kosztował aż 7200 dolarów. I to była największa dokładka do standardowej wersji TA. W ramach tego dochodzi, tak jak wspominał Adam, czarna matowa maska. Jest to już nawigacja, z tego co pamiętam, firmy Panasonic, obsługująca, występująca w Dodge'ach po 2017 roku. Ona obsługuje Android Auto i Apple Car. Przydatne funkcje, ponieważ możecie sobie podłączyć po USB i dublować ekran w swoim smartfonie i korzystać na przykład z nawigacji Google Maps. Dodatków wewnętrznych tutaj są, zaraz Wam pokażemy też, jak wyglądają standardowe fotele wersji RT, które są w Chargerze. Tutaj są fotele kubełkowe, logo TA, one są skórzane z wstawkami z Alcantary. No powiem Wam, że mega trzymają w zakrętach, dużo lepiej niż standardowe fotele, więc moim zdaniem warto szukać na aukcjach samochodu, no żeby to już było. To bardzo często, dużo częściej występuje w egzemplarzach 6.4, w skatpakach. Tam, że tak powiem, budżet klienta już jest w granicach 50 tysięcy na zakup samochodu, więc klienci się decydują. Oczywiście gałka zmiany biegów manualna. Jest to sześciobiegowy manual. Tremek bodajże ten sam co w Shelby GT350.
Tak, na pewno jest firma produkująca tą skrzynię, jest taka sama, natomiast nie wiemy, może są jacyś specjaliści, którzy nam odpowiedzą na pytanie, czy to jest dokładnie ta sama skrzynia, która idzie do GT350 Shelby.
Tak.
W każdym razie to jest skrzynia biegów, która jest w stanie wytrzymać, wiadomo, tą potworną moc i większy moment obrotowy. A jaka tu jest moc? 5,7 litra, 300, tak, 5,7 litra pojemność i 384 konie.
Pojemność 5,7.
Wcześniejsza wersja miała
Lub 375 w zależności od... Tak? Ok.
300, tak. Poprzednia, silnik został troszkę, tutaj mamy 384 konie, z kilka lat wstecz ten silnik miał 375 koni. Warto pamiętać, że tutaj opcjonalnie była oczywiście skrzynia biegów automatyczna, 8-stopniowa i te skrzynie występowały zarówno w Chargerze, Challengerze, jak i Durango od 2015, a nawet w niektórych modelach od 2014 roku można było już kupić samochód z ośmiobiegową skrzynią. Dodajmy, że to jest skrzynia firmy ZF. Wcześniejsze Dodge miały skrzynię pięciobiegową i tamta skrzynia była konstrukcji Mercedesa. Ogólnie cały samochód jest dość mocno spokrewniony z Mercedesem, gdyż to był ten okres, kiedy Mercedes był właścicielem Chryslera i część technologii jakby poszła do amerykańskich samochodów również z Mercedesa.
Moim zdaniem jak na amerykańskie auto jest ono no, dopieszczone. Zobaczcie tutaj na przykład, tu jest detal, który być może nie jest widoczny w czasie jazdy, ale możesz przybliżyć, nie wiem, czy to będzie widać. No dbałość o detale fajna, bo nawet tutaj świecący napis TA, odwołujący się do no, tych legendarnych muscle carów. Oprócz czarnej matowej maski, czarnego matowego dachu, czarnej matowej klapy oraz spoilera, również jest czarny, czarny grill.
Warto wspomnieć, że były tutaj dostępne również inne wersje silnikowe, a pakiet TA był również dostępny z wersją 392 Scat Pack i 392, jeżeli by ktoś nie wiedział, to jest pojemność w czym? W centymetrach sześciennych? No oczywiście, że nie, bo to jest 6,4 silnik, to są cale sześcienne. Tak jak Polacy czy tam Amerykanie już nie będą szpanować, że ktoś ma w salonie 70 cali telewizor, 80 czy 100. Tak jak ma 392 cale sześcienne, to wiadomo, że na dzielnicy należy się szacunek, bo ma dużą pojemność silnika i nawet Hellcat takiej nie ma, więc pewnie dla podkreślenia tego prestiżu można było takie auto z tymi naklejkami, jak i emblematami nabyć. Oczywiście jest jeszcze wersja najmocniejsza 6.2 Hellcat z kompresorem, ale dla kogoś, kto może nie potrzebuje aż tak dużych emocji, można nabyć auto z silnikiem 3.6. Uwaga, wcześniej był 3,5, ale 3.6 to już jest nowej generacji silnik, ponad 300 koni, więc fajna dynamika, a przy tym przyzwoite spalanie, no i przede wszystkim niższa cena zakupu, gdzie można nabyć takiego Challengera w naprawdę fajnej cenie.
Jeżeli chodzi o środek, to tak jak wspominałem, te fotele, boczki skórzane, środek z alkantary, one są tutaj mega wyprofilowane. Nawet osoba, która ma 1,90 m wzrostu, tak jak ja, w tym fotelu czuje się mega wygodnie i komfortowo. No ogólnie to auto jest mega przyjemne w dotyku. To wiele w tym zasługi dodatków z pakietu TA. Tu jest czarna, skórzana kierownica Performance. Deska rozdzielcza w porównaniu do europejskich samochodów. Tutaj ta jakość, struktura, no przemilczmy to po prostu. Auto, mimo że kupiliśmy w naprawdę świetnej cenie, bo za to auto daliśmy 5400 dolarów na aukcji. Tutaj chyba bodajże już kupiliśmy go jeszcze w zeszłym roku, to nie pamiętam dokładnie, jaki był limit na aukcji, ale kupiliśmy go 2 albo 3 tysiące dolarów poniżej budżetu. W fajnej cenie udało nam się go wyrwać. No i tutaj jeżeli chodzi o dodatki wersji TA, nagłośnienie Alpina, bardzo przyjemnie gra, no i zegary, dużo fajniejsze niż w Chargerze. Niestety, o ile w Chargerze jesteśmy w stanie kupić tarczki europejskie, tutaj te tarczki są jakby trójwymiarowe. Niestety z tego, co się orientujemy, żadna firma jeszcze europejskich zamienników nie oferuje. Zarówno moment obrotowy, moc tego samochodu, no to tak naprawdę to auto przy prędkościach autostradowych 140-150 trzyma w zakresie 2-2,5 tysiąca obrotów. Wczoraj nim wracałem do domu, więc bardzo łatwo w terenie zabudowanym przekroczyć stówkę, więc trzeba na pewno uważać, aby nie stracić na 3 miesiące prawa jazdy. Co jeszcze doszło w pakiecie TA, to jest Super Track Pack. Tutaj jesteśmy w stanie Launch Control, ustawienia trybu jazdy, tu jest tryb Default, tutaj możemy ustawić nastawienia silnika, Sport, Normal, kontrola trakcji, układ kierowniczy. I jeszcze bardzo przyjemna sprawa, jeżeli chodzi o fotelach skórzanych czy skórzanych z alkantarą. Tutaj one w standardzie mają zarówno podgrzewanie, jak i wentylację foteli, więc bardzo przyjemny dodatek na lato, jak wsiadacie do samochodu, jest 30 stopni i oczywiście podgrzewana kierownica. Jeżeli chodzi o spalanie, nie założycie podtlenku azotu, na szczęście paliwo pospadało w granicach 4 zł na stacji. Ja wczoraj tym autem zrobiłem około 100 km I średnie spalanie w granicach 16 litrów w takim cyklu miejskim. Teraz jest, nie wiem od kiedy, 17,8.
Największą zaletką Dodge'a Chargera jest to, że mamy właśnie dodatkowe drzwi z tyłu. Jednak jak siądzie osoba o takim wzroście jak ja, to tak naprawdę wykładając się na tym fotelu, mimo że to jest duży samochód, można spokojnie podziwiać gwiazdy. I pierwsze, co się rzuca w oczy, no to tutaj mamy zupełnie inny fotel, on jest bardziej kanapowaty, mniej na pewno trzyma na boki. Czy jest może mniej wygodny? Może nie do końca mniej wygodny, aczkolwiek na pewno mniej tutaj mamy gorsze trzymanie na boki, więc jak będziemy chcieli ostrzej pojeździć tym autem, no to na pewno będzie z tym mały problem. Tutaj mamy ośmiobiegowy automat firmy ZF, deska. Oczywiście wiadomo, że od góry tutaj to tworzywo tak naprawdę w Dodge'u to jest dokładnie kopia tego, co mamy w aucie obok. Panel klimatyzacji jest również taki sam przycisk. No one się mogą jedynie, te Dodge między sobą, wiadomo, starszy lub młodszy, różnić wersją tutaj systemu nawigacyjnego. Natomiast czuć w tamtej wersji jest takie poczucie, te fotele i ten pakiet cały TI robi faktycznie takie poczucie, że siedzimy w dużo lepiej wykończonym samochodzie, gdyż no tutaj mamy, wiadomo, to jest basicowa wersja, najprostsze fotele i przede wszystkim też zegary. Tam mamy naprawdę takie klasyczne zegary, które dają taką głębię, takie poczucie, że siedzimy w fajnym oldschoolowym samochodzie, prawdziwym muscle carze. Pozycja za kierownicą w obu autach jest fajna. No tutaj mamy jeszcze troszkę krótszą maskę, więc myślę, że do manewrowania samochód będzie na pewno prostszy do zaparkowania, gdyż mimo że jest podobna długość tych aut, to jednak w kupecie siedzi się trochę dalej, ta maska jest dużo dłuższa i jednak inaczej się tym autem jakby manewruje, ale myślę, że nie jest to w tych autach najważniejsze, bo kupując takie auto chyba zakłada ktoś, że nie będzie jeździł do galerii i się w nim przeciskał, nie? A na pewno już Amerykanie, nie? Bo oni mają duże miejsca parkingowe, więc
To auto, mimo że to jest coupé, zobaczcie, jak długie są tutaj te drzwi. Jeżeli wysiadacie gdzieś pod supermarketem, no to siłą rzeczy one potrzebujecie trochę miejsca, żeby je otworzyć.
no, komfortowo wysiąść po prostu, nie?
No i sam samochód no jest długością porównywalny do limuzyn typu Mercedes S-klasa, nie?
Tak, do tych największych, można powiedzieć, europejskich flagowców, nie?
Więc to się udaje. No ale dzięki temu, no nie dość, że jest ten drugi rząd siedzeń, to nie pokazywaliśmy bagażnika, możemy pokazać bagażnik.
Na próżno tutaj szukać elektrycznej klapy, czy tego typu udogodnień, jak otwieranie nogą plus elektryczna klapa. No niestety wielkość bagażnika no, nie powala w tym aucie, nie?
No ale jest dwie średniej wielkości walizki jesteście w stanie zmieścić.
No nie jest... No spokojnie, nawet jedna duża wejdzie, że tak powiem.
Tutaj ten otwór załadunkowy jest dość spory. Możemy jeszcze pokazać Chargera, bo bardzo często pytacie o Chargera. Martwicie się, czy... No bo Challenger, no umówmy się, nie będzie daily carem, nie?
Zależy dla kogo.
<laughs> No dobra, więc...
O.
Ja mam wrażenie...
Charger. Pytacie bardzo często właśnie, czy Charger może być daily carem.
Tak.
Wiadomo, no, to jest taki typowy sedan, ale no, ten bagażnik jest duży, nie?
Tu dostęp do bagażnika fajniejszy, zdecydowanie.
Większy niż w autach segmentu, nie wiem, Passat czy Fusion.
Ale to wiesz, że to na amerykańskich filmach zawsze zamykają ludzi w bagażnikach?
Tak, a potem ty wiesz, że możesz uciec, nie?
No ale kurde,
Nie no, ale czy ci ludzie w filmach amerykańskich nie wiedzą, że mogą uciec?
ja myślę, że gangsterzy chyba to obcinają.
No może.
Nie? Jakbym był gangsterem, to jak zobaczysz, że jakiś twój znajomy ma odciętą tutaj klapę awaryjnego otwierania w bagażniku, to znaczy, że lepiej znajomość z nim szybciej zakończyć.
Ma obcięty. Tak. A jeżeli jeszcze wozisz tychówkę, to już w ogóle.
Albo zanim on z tobą zakończy. Tak. <laughs> Lepiej zakończyć z nim znajomość, zanim on z tobą zakończy.
Jeżeli jeszcze chodzi o ciekawostki z rynku amerykańskiego, dopiero od 2018 roku kamerka cofania jest standardem, jeżeli chodzi o wyposażenie samochodu obowiązkowym. To auto jest z 2017 roku, kamerki cofania nie miało, my ją dołożyliśmy. Żadne czujniki parkowania nie dadzą takiego pola widzenia jak kamerka. No zwłaszcza, że zarówno Challenger, jak i Charger, no to te auta są po prostu duże i długie, więc łatwo cofając nie zauważyć przeszkody. Wiadomo, można, ten silnik bardzo dobrze znosi wszelkie modyfikacje podkręcające moc, ale szczerze radzimy przed podnoszeniem mocy zainwestowanie w lepsze hamulce, na przykład Scat Pack już ma, nie?
Lepsze hamowanie.
Scat Pack
Tak, jakiś Brembo, układ hamulcowy.
czy nawet jakiś jest moparowski, tam już od 3-4 tysięcy za pełny układ hamulcowy taki ten. No i nie ma co się dziwić, że większość Dodge'ów na aukcjach jest uszkodzonych przodem.
<laughs> Nie byli w stanie pewnie wyhamować. Albo pili litrową kolę i się wylało tam.
No.
<laughs> Na fotel.
Co? Czas na przejażdżkę.
Przejażdżkę! Ja jadę Challengerem.
No to mi zostaje Charger.
Pierwsze wrażenie, jakie odnosi się po zajęciu pozycji za kierownicą, to jest to, że ta maska jest naprawdę długa. Mam wrażenie, jakby się ona nie kończyła, co na pewno nie będzie ułatwiać parkowania.
Auto jest naprawdę dużych rozmiarów. Kierownica też nie należy do najmniejszych, ale czego się spodziewać? W końcu to nie jest małe Porsche Boxster, tylko duży amerykański muscle car, więc ona jest w zasadzie odpowiednich rozmiarów. Najładniejszym detalem, i tutaj brawo dla Dodge'a za te piękne, klasyczne zegary. Po prostu bardzo miło się na nie patrzy. Nie, to nie jest elektroniczny wyświetlacz, którymi zasypują nas tak naprawdę teraz wszyscy producenci samochodów i który ma zmienną grafikę. Te zegary się nigdy nie nudzą, fajnie się na nie patrzy i przypominają przede wszystkim świetną złotą erę muscle carów, czyli lata 60. W Stanach. Bardzo dobry system tutaj nawigacyjny, mam na myśli tutaj całe multimedia, bardzo responsywnie to działa, jest dobra wrażliwość na dotyk, przede wszystkim można to też sparować i zrzucić sobie ekran z Androida czy iPhone'a, co jest niesamowicie przydatne. Ale nie to jest najważniejsze w tym aucie. W tym aucie pewnie Was interesuje, jak to monstrum się prowadzi. Już Wam mówię, największym dylematem, jaki może mieć nabywca takiego samochodu, to będzie to, czy wybrać skrzynię automatyczną czy manualną. Jak już wspomnieliśmy, do wyboru był tutaj ośmiobiegowy automat lub taka właśnie sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Ja osobiście jestem w tym aucie zwolennikiem skrzyni manualnej. Bardzo dobrze mi się tym manualem jeździ, odpowiednio on wybiera biegi, skok lewarka nie jest zbyt długi, sam kształt lewarka, jego położenie, on jest lekko pochylony w stronę kierowcy, to jest coś, czego nie ma w innych samochodach. Jest to niesamowicie komfortowe, skok jest odpowiedni, pracuje on z delikatnym uporem, tak? Trzeba czuć, kiedy się zmienia ten bieg. To nie jest takie jakbyśmy starali się rozsmarować mega rozpuszczone masło, tylko faktycznie te biegi w odpowiedni sposób wchodzą. Sprzęgło bardzo dobrze też nisko bierze. Jeżeli mieszkałbym w dużej aglomeracji typu Warszawa i używałbym samochodu na dojazdy na co dzień do pracy, wtedy pewnie bym się zdecydował na automat. Natomiast w tym zakresie obrotów lub momentu, jaki oferuje, daje nam ten silnik V8, tak naprawdę ta skrzynia manualna również się świetnie sprawdza, ponieważ nie będziecie musieli często zmieniać biegów. Jeżeli spodziewacie się w tym aucie zwinności rodem z jakiejś wyścigówki, to nie ma tutaj czegoś takiego, nie możecie tego tutaj szukać. Jest to za to bardzo wygodny cruiser, który ma dużo jadu i idealnie sprawdzi się na długich trasach, gdyż mimo tego, że to zawieszenie jest usportowione, jest obniżone o pół cala i możecie go usztywnić, to dalej jest mega wygodnym samochodem.
i pozwala w bardzo komfortowych warunkach się przemieszczać. Zresztą tutaj też bardzo dobrze amortyzuje to wszystko i pomaga w tym dość duży rozstaw osi. Jeżeli szukacie za to sportowego samochodu, to trzeba się ukłonić trochę w inną stronę. Tutaj by się sprawdził pewnie lepiej Chevrolet Corvette. Ale wybór należy do Was. Pamiętajcie, trzeba kupić V8, ponieważ już w najbliższym czasie może być tak, że będzie coraz mniej takich silników, a trzeba się cieszyć tą radością z jazdy, a radość z jazdy to nie tylko prowadzenie, ale również i ten piękny ryk silnika.
To co, na pewno jesteście ciekawi, za ile możecie mieć takiego Dodge'a. Bardzo często pytacie o te samochody. W związku z tym, że liczba części zamówionych do naprawy Challengera była jedną z najdłuższych, albo na pewno dłuższych w historii, cała naprawa wyszła prawie 40 tysięcy złotych. Na niektóre elementy czekaliśmy ze Stanów, nie chcieliśmy kupować żadnych zamienników, chcieliśmy oryginalne lampy TA z tym świecącym logiem, który Piotrek Wam pokazywał, włożyć. One razem z przednimi drzwiami kosztowały około 8 tysięcy złotych. Całość zamknęła się w granicy 85 tysięcy złotych z naprawą. Patrzyliśmy na ceny na Otomoto, w granicy 110-120 najtańsze egzemplarze z silnikiem 5.7 z 17 roku się zaczynają. Tutaj dodatkowo no, bardzo fajna wersja, nie? Mimo wszystko poduszki też były niewystrzelone. Zarówno przód, jak i bok był malowany. No to wiadomo, poduszki nie były wystrzelone i bardzo fajna wersja, bo trzeba to podkreślić, jedna z fajniejszych, jeżeli chodzi o silniki, jeżeli chodzi o modele z silnikiem 5.7. A żółtego Dodge'a, żółty Dodge jest nasz, mamy go do sprzedania. Oferta jest na Otomoto, oferta jest na Facebooku, także
Także pamiętaj, zostaw subskrypcję, łapę w górę, napisz komentarz, który byś wybrał, czy Chargera, czy Challengera, a już wiemy, że na pewno z jednym ze słuszniejszych silników, za który pójdziesz do nieba, a nie do piekła, czyli V8.
<laughs> jest 5.7.
Do zobaczenia w następnych odcinkach.
5.7.
Trzymajcie się, cześć!
Yeah, that's it.